Cześć. Na prośbę jednego z widzów zaprezentuję Wam dzisiaj noże typu NEck. Jeden z widzów właśnie był zainteresowany tym Cold Steelem, a jako że mam ich kilka, no to Wam je dzisiaj pokażę. Co prawda to nie jest cała kolekcja, tych noży jest znacznie więcej, ale na moje potrzeby wystarczy i na potrzeby filmiku. Pierwszy, znaczy wszystkie te noże tutaj to jest firma Cold Steel. To sobie ustalmy już na początku. Tak, to jest nóż pierwszy. Paracord nie jest w zestawie. Do niektórych noży, jak tutaj mamy takie rzemyki paracordu, no to musimy sobie je sami wykombinować, a czasami w zestawie mamy coś takiego. Więc tak, pierwszy paracord przywiązany na szyję, dość lekki, rękojeść gumowa, siedzi bardzo mocno, nie ma opcji, żeby nam to wypadło. Tak to wygląda. Taka mała katana. Według mnie bardzo ładnie to wygląda. Nóż możemy dodatkowo tutaj przywiązać sobie. Nie wiem, czy ma to sens, to jest neck do takiej lekkiej pracy. Raczej to będzie zbędne, ale jakby ktoś się uparł. Wszystko to jest stal nierdzewna tutaj. Tutaj na mnie nie uraczymy przy neckach stali węglowej. Poza chyba jednym wyjątkiem, jaki znam na rynku, to jest firma Gondor. Tak sobie go tutaj odłożymy. Ja tylko zobaczę, jak to będzie widać. Dobra, może być. Więc tak, drugi to jest nóż tego typu. Swego czasu była taka cała seria tych noży. Najbardziej mi się tam podobał Spike. Chyba szkocki Spike to było, ale niestety już jest to niedostępne na rynku. Nie wiem, czy nawet te są jeszcze dostępne. Zobaczcie, jakie to jest gruby ostrze. On nam schodzi do samego końca. To jest taki klin.
Bardzo ładny, bardzo fajny nóż, leciutki. A jeśli chodzi o mnie, to jest troszkę za długi. Mamy tu wygodną rękojeść. Tutaj sobie tak do końca, chociaż też chycimy ją ręką, ale tutaj mamy to takie bezpieczne. Jest to oczywiście full tang. To też jest na plus. Mamy necka, full tanka. Bardzo rzadko się to spotyka. Tutaj raczej jest to typu fighter. To nie będzie nóż w terenie. To było zaprojektowane jako nóż do samoobrony. Jest to bardzo praktyczne, jeśli nosimy nóż na szyi w sytuacji zagrożenia. Zalecane jest podnosić ręce troszkę do góry, tak na wysokości brody, klatki piersiowej i wtedy ten nóż, mamy blisko bardzo ten nóż, no wiadomo, jak to jest w polskich realiach wygląda, no ale to było na rynek amerykański, to jest zupełnie coś innego. Jest bardzo wygodny chwyt, zarówno tutaj, jak i tutaj. Różnego rodzaju cięcia. I co ciekawe, to też jest full tang. Zobaczcie. Też taki dość nietypowy, ale jednak to nic tu nie jest łączone. To jest jeden kawałek stali. Te rękojeści są tutaj przytwierdzone. Nad tym modelem warto się zastanowić. To jest Mini Tac. Nazwa tego noża to jest Mini Tac. Ja nie kojarzę nazwy tych noży, to jest taka typowa moja kolekcja. Często zabieram je w teren, ale jakoś neki to nie jest jakiś mój komik, to ja jednak wolę ciężkie noże do lasu, a nek to jest taki gadżet ostatniej szansy dla mnie bardziej. Ten nóż już widzieliście. On jest na filmiku chyba od roku czasu i właśnie pod tym filmikiem jeden z widzów się nim zainteresował. No jeśli chodzi o taką wizualną, namacalną jakość, to ten nóż mi się wydaje najbardziej porządny. To on jest taka rękojeść gruba, jest specjalnie wyprofilowana. Kiedy mamy rękojeść okrągłą, to jest bardzo często, że ona nam się obraca w ręce. Lekko ten nóż przesuwa. Tutaj zastosowano klasycznego fightera plus właśnie te wycięcia, co sprawia, że to naprawdę ten nóż nam leży w ręce jak marzenie. Cold Steel we wszystkich tych swoich fighterach, takich pseudokabarach właśnie zastosował ten patent i to jest bardzo, bardzo dobre. Również mamy to miejsce na parakord, na jakiś rzemyk. Mamy Tutaj zabezpieczenie, prawda? Nasz jelec. Ostrze jest z jednej strony, ta fałszywka jest tępa. Mamy trzy rodzaje, z tego co pamiętam, tych kling. To jest taki typowy fighter, mamy sztylet oraz mamy coś w rodzaju tanto. To są dwie różne serie, tak? W tej serii mamy wszystkie takie same rękojeści, tylko różnią się klingą. I mamy podobne do tego tanto, tylko ścięte pod kątem prostym. Przy nożach nekach bardzo ważna jest waga oraz to, jak się z tym czujemy. Jeśli te noże najlepiej przymierzyć sobie w sklepie czy gdzieś, bo jeśli ten nóż nam będzie wadził już w domu, jak go założymy, gdzieś nam będzie ocierał, to będzie dla nas niewygodne, to nie będziemy tego nosić. To jest w takim miejscu, że ten nóż nam będzie, jak nam będzie przeszkadzał, to nam będzie przeszkadzał przez całą wyprawę i go w końcu zdejmiemy. A nie o to w tym chodzi w nożach typu neck, chodzi o to, żeby to mieć zawsze przy sobie, żeby to nosić jako ozdobę, jako taką, no taki łańcuszek, który mamy zawsze przy sobie i w razie czego nam się może przydać, czy to w terenie, czy to w jakiejś sytuacji awaryjnej. Bardzo to jest fajne również, jako chodzi o takie uzupełnienie plecaków ucieczkowych, albo po prostu noża gdzieś na strzelnicę, czy gdzieś w jakiś taki teren, gdzie niekoniecznie zawsze zabieramy ze sobą nóż, a jednak się może przydać takie narzędzie. To jest bardzo przydatne. No i tutaj mamy taki, to był mój pierwszy neck. Nawet już nie wiem, ile mam go lat. To był taki fighter, jakiś tam, nie wiem, pseudo ninja czy coś, również Cold Steel. Nie wiem, czy on jeszcze jest dostępny na rynku, ale co jest fajne, to jest dwustronne ostrze. No, typowy fighter, tak? On był do dźgania. To nie było tam jakiejś pracy w drewnie. Jak może tutaj widać, to już był ostrzony dość wiele razy, dość mocno. Jest dość starty. Czy to jest full tang? Wydaje mi się, że tak. Chociaż nie mam takich informacji i nie daję sobie uciąć głowy, ale raczej to będzie full tang. Z tego, co tutaj widzę, to albo może nie do końca to wchodzi, ale no chyba nie, tutaj raczej nie widzę żadnych łączeń. To jest prawdopodobnie coś jak w tym stylu, tylko nasza rękojeść dodana i tyle. To jest zaleta tego noża, jest taka, że on jest najlżejszy z tych wszystkich noży. To jest leciutkie.
Wygodny chwyt, co prawda, no tutaj to nie jest takie super. Tu się nam może ześlizgnąć i to bardzo łatwo, patrzcie, jak ja trzymam to w ten sposób, to już mi ta ręka zjeżdża. To jednak to, no tutaj nie ma takiej możliwości. A tutaj, czy tutaj, no przy jakimś zadawaniu jakichś sztychów, to jakiejś tam ciężkiej pracy, no wiadomo, to są gadżety, to tak, ale jednak lepiej bezpieczeństwo jest najważniejsze. No nie chcielibyśmy mieć sytuacji takiej, że nam palec zjedzie i tutaj przecięcia. Dość, że będą bolesne, dwa, że będą bardzo krwawić, a trzy, że tutaj mamy nerwy bardzo blisko i bardzo łatwo je przeciąć i potem bez chirurga, a czasami nawet dzięki pomocy chirurgowi i tak się nie da tej ręki do końca naprawić, to będą nam palce drętwiały, trzeba uważać. Ja mam tu jedną pamiątkę, więc co prawda u mnie się to fajnie zagoiło. Ten palec jest w 100% sprawny. No ale mogło się skończyć tak, że byłby taki troszkę sztywny. To tutaj nie wiem, czy to widać, ale musicie mi wierzyć na słowo. Więc doświadczenie jest. Warto o tym pamiętać. No więc tak, no kolejną sprawą to są pochewki. Pochwy są bardzo ważne przy nekach. Jeśli chodzi o Cold Steel, to mogę polecić śmiało. Innych firm raczej nie stosuję. Może Kabara jeszcze pokażę. Kiedyś tam. Kabar ma bardzo fajną, nie Kabar, sorry, nie Kabar, tylko Gondor. Ma bardzo fajną serię prymitywnych noży. Te noże są tak wzorowane na takich nożach ludzi pierwotnych, które mają imitować noże z kamienia. One są ze stali węglowej, ale po prostu mają taką imitację. To jest bardzo ciekawe, chociaż ceny są według mnie dość nieadekwatne do jakości. Znaczy, jakość jest dobra ich, ale cena jest <laughs> bardzo wysoka. Więc w ten sposób może. Więc tak, pochewki bardzo ważna sprawa. One się nie odkształcają, bardzo dobrze trzymają. Nie wyobrażam sobie, żeby mieć nóż neck, który jakoś ma tam, jakoś jest uszkodzona ta pochwa i ten nóż nam wypada. To jest bardzo niebezpieczne. <laughs> Zwłaszcza jak będziemy to nosić pod kurtką. Typowo takie kurtki anorak, które rozpinamy tam do pasa. No, w zasadzie do pasa. Do połowy brzucha. To bardzo fajnie się będzie ten nóż przy takim ubiorze sprawował. Ale no, jeśli będzie zapięta i nam to wypadnie, no to no, nie chciałbym być w skórze tego człowieka, zwłaszcza jak się będziemy gdzieś wspinać. Ja te noże często zabieram właśnie na jakieś wyprawy w jaskinia. Gdzieś się muszę czasami przyczołgać, przycisnąć przez jakąś szczelinę, czasami się gdzieś tam wspiąć.
Więc tutaj bezpieczeństwo jest bardzo ważne. Nasz tors to jest jedna wielka strefa niebezpieczna, jeśli chodzi o jakieś dźgnięcia, przycięcia, tutaj wszystko będzie bardzo niebezpieczne, więc pamiętajcie, jeśli kupujecie już taki nóż i chcecie go nosić, to żadne tam no-name'y, żadne tam firmy typu Krzak, a spróbuję sobie jakiś tańszy nóż, może to będzie działać, może nie będzie działać, bo to się może skończyć naprawdę źle, a jak będziemy w jakimś terenie takim odludnym, to może się skończyć nawet tragicznie. Tyle jeśli chodzi o bezpieczeństwo. Jeszcze Wam tu pokażę te noże trochę. I wiecie co? Ja Wam to przesunę i pokażę Wam te noże. No, niechcący wyłączyłem, więc Wam pokażę te noże bardziej z tej strony. Już bez mojego stelaża. Tak to się dziwnie patrzy przez tę kamerę. Więc tak. Jeszcze taki sobie zrobicie rzut oka na te gold steelki. Ceny tych noży obecnie się jakoś wahają od 100 do 150 zł, o ile są w ogóle jeszcze dostępne. Te modele były wypuszczane co jakiś czas. To była chyba pierwsza seria, druga seria, potem trzecia. Znaczy ja to mówię tak orientacyjnie, bo te noże, prawda, mamy jakieś tam jeszcze inne te neki typowo fightery, typowo do pchnięć, zupełnie bez żadnych tam walorów do survivalu, do bushcraftu, tylko takie typowo fightery. Ja takich noży nie kupuję, one mi nie są potrzebne, to jest dla mnie, jeśli chodzi o mnie, to... No, ale może się Wam uda jeszcze coś znaleźć. Na pewno te są jeszcze dostępne, niektóre modele. I chyba jeszcze te. Za te nie daję sobie głowy uciąć. Ale nad tymi można się zastanowić. A jeszcze Wam tu zaświecę światło, bo przygotowałem sobie lampę, a w sumie tego nie zrobiłem. Może będzie lepiej widać. No, pewnie, że lepiej widać. Ponieważ już jest ta pora, że nam tutaj śnieg pada, robi się coraz szybciej ciemno i trudno o dobre naświetlenie. Ja od czasu do czasu będę te noże zabierał w teren i może coś się uda nagrać, filmik jakiś, jeśli nie zapomnę. Co prawda mam dużo tych filmików do nagrania, więc nie obiecuję. No, jeśli chodzi o dzisiaj, to już będzie wszystko. Jeśli macie jakieś pytania, chcecie coś zobaczyć albo jesteście jakimś nożem zainteresowani i chcecie się coś więcej dowiedzieć, to śmiało piszcie w komentarzach. Jak będzie chwila, to coś nagram. Pozdrawiam. Cześć, trzymajcie się.